Siema! Za nami kolejna, czwarta już runda turnieju w Augustowie, chociaż w tajemnicy wam powiem, że tak naprawdę już jestem po piątej rundzie, natomiast filmik ten będę nagrywać drugi raz, bo okazało się, że mikrofon losowo przestał działać w dwudziestej minucie, czy w dziesiątej minucie. Więc za nami czwarta runda i moim przeciwnikiem był Krzysztof Lisowski o rankingu dwa tysiące dwadzieścia pięć, natomiast przyznam szczerze, że ja grając partię byłem przekonany, że on ma ranking powyżej dwa tysiące sto, bo to jest zawodnik, którego gdzieś tam kojarzyło się z turniejów, no i jeszcze parę lat temu miał nawet ponad dwa tysiące dwieście, jeżeli mnie pamięć nie myli. Natomiast w ostatnim czasie faktycznie ranking mu trochę spadł, no i zdecydowałem się, że zagram w sposób agresywny, bo ile można grać Londona, i zdecydowałem się na posunięcie E cztery. Dodam jedynie, że wiecie, to jest turniej drużynowy, natomiast ciężko jest mi mówić, jak mi poszło na przykład w danym meczu, jak poszło drużynie, bo bardzo często nagrywam partię bezpośrednio po, więc możecie sobie w linkach sprawdzić, jak nam idzie. Natomiast jeżeli chodzi o poprzed-, ogólnie o mecze, no to nie przegraliśmy póki co żadnego meczu i faktycznie jesteśmy tak mniej lub bardziej w czołówce. Natomiast przechodząc już do partii, zdecydowałem się zagrać E cztery, przeciwnik zagrał C pięć, skoczek F trzy, skoczek C sześć, no i zamiast grać jakieś nudne rzeczy, zdecydowałem się na B cztery, czyli Wing Gambit. Miałem takie przeświadczenie, że po pierwsze, po poprzedniej partii, yy, którą wygrałem mając trzy pionki mniej, tak miałem takie przeświadczenie, że można grać trochę bardziej agresywnie. Poza tym to jest taka rzecz, że ciężko się na to przygotować i nawet jeżeli czarne mają dużo możliwości, żeby wyrównać albo nawet osiągnąć przewagę, to wiecie, ja sprowadzam gierkę na takie tory, że ja będę przeciwnika atakował. No i jeżeli dobrze się wybroni, jeżeli popełnię jakieś błędy, ja, no to wtedy partię przegram albo zremisuję. Natomiast jeżeli przeciwnik popełni błąd, no to wygram. Okej. Nastąpiło bicie D cztery, no i tutaj czarne mają kilka opcji, natomiast najpopularniejszą jest D pięć. Chodzi o to, że po biciu, biciu, C cztery, bicie, bicie, hetman idzie na A pięć i wywiera presję na mojego skoczka, na mojego króla. Ogólnie mam pionka mniej i wydaje się, że przeciwnik mnie tutaj atakuje. Natomiast idea była taka, że zagram sobie wieża B jeden i oddaję skoczka <laughs> w ósmym ruchu. Natomiast przyjąć go nie jest wcale tak łatwo, bo jak przeciwnik zbije, to ja gram tutaj. Przeciwnik tym hetmanem ma jedno pole, ja gram D pięć i przykładowy wariant, jak ta partia mogłaby się skończyć, gdyby przeciwnik chciał tego skoczka utrzymać i zagrać na przykład tutaj, no to przeciwnik przegrywa prawie że yy, forsownie. Tu najpierw się gra goniec B cztery, atakujemy tutaj i jak przeciwnik zdecyduje się hetmanem uciekać, to w tym momencie możemy po prostu zbić Zbić. No i tam atakujemy. Ruch wieża A jeden, hetman wchodzi na A cztery, skoczek wchodzi na E pięć, wygrana pozycja. Dlatego przeciwnik nie zdecydował się na to, zagrał ruch E sześć, czego się spodziewałem, ja zagrałem goniec D dwa, no i teraz wiedziałem, co grać na ruch goniec B cztery, wiedziałem, co grać na ruch skoczek F sześć, natomiast widziałem, że istnieje też taki ruch jak hetman D osiem i tego sobie nie sprawdziłem, więc zawsze, gdy w takich sytuacjach się znajduję, to przeciwnik akurat bierze ten ruch, którego sobie nie sprawdziłem i zagrał hetman D osiem. I tutaj nie mogę powiedzieć, że jakiś bardzo smutny byłem, natomiast wiecie, miałem w sobie coś takiego, że no kurde, mogłeś chociaż jeden ruch popatrzeć, no i tyle, nie? A ja nie wiedziałem. E, zagrałem więc goniec D trzy, stwierdziłem, że jak przeciwnik chce, no to niech bije tutaj, wtedy ja bym zbił, zbił i minimum, które widziałem, to skoczek B pięć i potem widełki, natomiast mógłbym też zagrać hetman F trzy i po prostu grać sobie całkiem na spokojnie. Także przeciwnik zagrał skoczek F sześć, ruch, którego się spodziewałem, ja zagrałem roszadę, przeciwnik zagrał goniec E siedem i mniej więcej w tym momencie zacząłem trochę w swoją pozycję wątpić. I to nie dlatego, że wiecie, mam pionka mniej, więc przegram partię, tylko bardziej pod tym względem, że niby wiedziałem, co robić, ale przeciwnik jednak stoi bardzo solidnie i akurat wiecie, ze względu na to, że nie sprawdziłem tego wariantu, to nie do końca wiedziałem, w którą stronę kontynuować. Czy grać na spokojnie, wieża E jeden, może hetman E dwa, może skoczek E cztery, może hetman C dwa. Liczyłem dużo rzeczy, koniec końców zagrałem hetman C dwa, żeby tutaj już potencjalnie na tego króla przeciwnika zerkać. Dodam, że skoczek B cztery z widełkami przegrywa, po pobiciu biciu jest hetman A cztery i zdobywam sobie gońca i mam dwie lekkie figury za wieżę. Dlatego przeciwnik zagrał H sześć, ja sobie zagrałem skoczek E cztery, przeciwnik zrobił roszadę, no i tutaj jakby znowu musiałem wybrać jakąś koncepcję gry, bo początkowo grając już posunięcie hetman C dwa widziałem tę pozycję i zastanawiałem się, licząc w głowie, czy mogę zagrać skoczek C pięć, bo jeżeli przeciwnik nic nie zrobi, no to ja zbiję na B siedem. Jak przeciwnik, nie wiem, zagra B sześć, to ten skoczek będzie słaby. Natomiast policzyłem dokładnie, że po B sześć następuje bicie, ale przeciwnik bije tutaj, tutaj, no i to było bez sensu. To znaczy przeciwnik nadal ma pionka więcej, a, nie, a ma jeszcze dodatkowo aktywność, te dwa gońce strzelają. Więc stwierdziłem, ok, to bez sensu, nie będę grał ruchu skoczek C pięć i tak zastanawiałem się, co zrobić. Po czym do głowy przyszło mi coś e, takiego, że po prostu mogę poprawić swoją ostatnią figurę. Idea tego wariantu jest taka, że wszystkie moje figury są bardzo aktywne, dosłownie wszystkie figury gdzieś tam atakują przeciwnika na jednym i drugim skrzydle, więc yy, poprawiam ostatnią figurę. Wieża nic na F jeden nie robiła, zagrałem tutaj, teraz jeżeli przeciwnik kiedyś by zbił, zbił i zbił, no to stwierdziłem, że przyda mi się to, że moja wieża jest na jednej linii z hetmanem, no i tutaj wygrywam praktycznie, ponieważ po odejściu jakimkolwiek na końcu jest goniec H siedem i zdobywam hetmana. Więc przydatny ruch wieża D jeden. Przeciwnik jednak zagrał to, czego się spodziewałem, czyli skoczek D pięć i znowu miałem dwie opcje, które sobie rozważałem w głowie i wybrałem lepszą faktycznie.
Bo mogłem zagrać skoczek C pięć i teraz różnica jest taka, że po B sześć bicie, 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 polepszyło się to, że skoczek teraz blokuje gońca, a moja wieża już jest aktywniejsza. Ale i tak oceniałem, że nie może to być dobre dla mnie, no bo ten pionek jest zablokowany przez skoczka, przeciwnik teraz to on ma dużą aktywność, więc nie podobało mi się to, więc zagrałem swój drugi plan, a mianowicie hetman C jeden. I co ciekawe, jest to najlepszy ruch w pozycji. Yy, I on mi się podobał o tyle, że czułem, że sprawiam przeciwnikowi realne kłopoty, ponieważ grając partię, widząc, że przeciwnik wszystkie figury ustawia na twojego króla, to łatwo jest spanikować. Bo po losowym ruchu łatwo jest stwierdzić, że okej, bicie, bicie, tutaj i nagle przegrana pozycja. Bo ja dam szacha, jak przeciwnik ruszy tym pionkiem, a grozi skoczek G pięć z dalszym matem. Więc yy, to wszystko nie działa, ponieważ po jakimkolwiek ruchu, jeżeli ja zdecyduję się to zbić, to przeciwnik ma wtrącone F pięć i jak ja sobie odejdę, to komputer ocenia, że ta pozycja jest po prostu dla mnie zła, bo przeciwnik ma wieżę F sześć. Natomiast wiecie, w szachach też trochę trzeba grać w taki sposób, żeby przeciwnik musiał się zamartwiać danymi rzeczami. Yy, szczerze mówiąc, ja w tej pozycji spodziewałem się ruchu skoczek B cztery, no i teraz znowu to nie działa ze względu na... co jest? Moje potężne strzałki. Nie działa ze względu na F pięć, ale zagrałbym goniec C cztery, może kiedyś tego skoczka wygonię. Wydawało mi się, że git. <clears throat> Natomiast przeciwnik zagrał F pięć i to był ruch, który w miarę mnie ucieszył, bo stwierdziłem, że teraz wejdę sobie skoczkiem i zobaczcie, że oponent się dość mocno tutaj poosłabiał. Oczywiście ma on pionka więcej cały czas, ale przynajmniej już mogę mówić, że wiecie, że coś osiągnąłem w tej pozycji, bo przeciwnik mnie, bo przeciwnik się osłabił. Kiedyś może mieć to znaczenie. Natomiast zagrał przeciwnik hetman C siedem i teraz zagrałem ruch, który mi się podobał. I co ciekawe, zagrałem ruch zachęcając przeciwnika do zrobienia kombinacji, na którą miałem przygotowaną kontrkombinację i to wszystko stanęło w partii, bo zagrałem posunięcie goniec C cztery i gdyby przeciwnik nic nie zrobił, nie wiem, znowu zagrajmy sobie A sześć, to mój plan był taki, że bicie, bicie, zagram wieżą na E jeden, będę kontrolował pole na E pięć, zagram goniec F cztery, po prostu spoko. Yy, natomiast przeciwnik może zbić pionka, który jest broniony. I teraz jeżeli ja to zbiję, to przeciwnik czymś bije na C pięć. Natomiast miałem przygotowane, że w tym momencie mogę zdecydować się na poświęcenie swojej figury. Najpierw przeciwnik święci, teraz ja święcę. I chodzi o to, tak yy, na spokojnie mówiąc, że jeżeli przeciwnik odbije to skoczkiem, to ja gram tak i nawet jak przeciwnik wymieni hetmany, no to moje figury są szalenie aktywne, no dosłownie wygrywam tu partię, bo zaraz zagram wieża E jeden, zdobędę tu, może zbiję na C osiem, zbiję tu, no wygrana pozycja. Natomiast przeciwnik zagrał sensownie, bo zbił na F trzy, ja zbiłem, przeciwnik zbił, ja zbiłem na D pięć, no i teraz puenta całej mojej kombinacji jest taka, że odzyskałem jednego pionka, Ale przeciwnik nie może zbić tu, bo bije z szachem, co jest ważne. Zobaczcie, wymusiłem, czy miało miejsce posunięcie F pięć i dzięki temu jego król jest osłabiony i mogę dać szacha. Natomiast to, co to czego jakby z daleka trochę nie widziałem, to to, że po ruchu hetman D siedem ja w sumie to nie mam prostej odpowiedzi. Mogę odzyskać pionka, mogę zbić tu, mogę zbić tutaj, mogę zdecydować się na bicie, bicie i zbicie tu, no i musiałem podjąć jakąś decyzję. Natomiast nauczony <clears throat> tym, co działo się w partii dzień wcześniej, czy w poprzedniej partii, wiedziałem, że różnobarwne gońce, jak się chce atakować króla, są przydatne, dlatego zagrałem wieża B siedem, przeciwnik to zbił, ja to zbiłem yy, i mamy taką pozycję. I to, co jest ciekawe, to to, że do tego momentu obaj naprawdę graliśmy dobrą gierkę. Jeżeli sprawdzilibyście sobie z komputerem, to jest tak, że jakby nikt z nas nigdy nie miał jakiejś dużej przewagi ani w jedną, ani w drugą stronę. Ja zagrałem agresywny debiut, przeciwnik przyjął pionka, bronił się przez kilkadziesiąt, no dwadzieścia kilka ruchów, no i teraz mamy końcówkę. I to pokazuje, jak szachy bywają takie dość smutne, nie? Że w sumie przygotujecie sobie jakiś fajny wariant, atakujecie na tutaj zawodnik o rankingu dwa tysiące dwadzieścia pięć, zagra wszystkie poprawne ruchy i jest git. Natomiast teraz zadziało się coś dziwnego, bo to, co ja z daleka liczyłem i przeoczyłem troszeczkę, to to, że ja tu w zasadzie spodziewałem się jednego ruchu. Stwierdziłem, że będzie wieża F siedem. I tu wydawało mi się, że mam fajną, małą kombinację, bo mogę zagrać tak, atakując tego hetmana. I jak hetman na przykład zbije tutaj, to ja zagram hetman C sześć i jest podwójne uderzenie i wygrywam partię. To widziałem. Natomiast to, czego nie widziałem, to to, że po ruchu wieża F siedem to nie nastąpiło jak coś. Jak zagrałbym tu, to przeciwnik może zagrać hetman F trzy. I to zobaczyłem dopiero, gdy przeciwnik myślał. I okazuje się, że jak ja zbiję, to on ma tu, tu. No i jeżeli ktoś ma grać na wygraną, to będzie to on. Dlatego po ruchu wieża F siedem nie wiem, co bym zrobił. Komp mówi, że w sumie najlepsze, na co mogę się zdecydować, to jest zbicie tutaj, tu, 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 tu i grać taką pozycję, gdzie mam hetmana. Przeciwnik ma dwie wieże, no i ja jeszcze mam dodatkowego zdublowanego pionka. Równa pozycja, natomiast pewnie i ja, i przeciwnik po prostu byśmy tutaj próbowali. Natomiast coś ewidentnie się przeciwnikowi tutaj nie podobało z tym ruchem wieża F siedem, przyznam, że nie wiem co. I przeciwnik zagrał posunięcie goniec F siedem. I on policzył, że ja oczywiście mogę zbić tutaj, ale przeciwnik zagra hetman F trzy i kurczę, no to mój król będzie osłabiony. Grozi jakieś goniec D pięć kiedyś? A co ważniejsze, w tym wariancie tutaj, tutaj, ja nie mogę zagrać na mata, bo stracę yy, tu i następuje wymiana hetmanów. Więc być może to było to, co przeciwnik policzył. Natomiast To, czego nie zobaczył, a ja zobaczyłem, to jest ta jedna szansa, którą w tej partii miałem i ją wykorzystałem, bo zagrałem goniec H sześć i po ruchu hetman F trzy mam tylko jeden ruch. Każdy inny wydaje mi się, że przegrywa gierkę, ale jeden wygrywa. I jest to cofnięcie się wieżą na E trzy. I zobaczcie, że w sumie to te dwie wieże kontrolują całą szachownicę i ten hetman jest taki osamotniony trochę. Niby on jest o jeden ruch od tego, żeby zamatować mnie praktycznie, ale nigdy to się nie, nie dzieje, bo ja będę pierwszy. Przeciwnik jakby dał szacha, to tu i po prostu przegrywa gierkę. E, dlatego zagrał on hetman H pięć, najlepsze posunięcie. Ja zagrałem wieża G trzy, przeciwnik zagrał tutaj goniec G sześć, na tutaj, natomiast tutaj miałem już policzone, że po ruchu wieża D sześć po prostu wygrywam. Najlepsze, co przeciwnik może zrobić, to zdecydować się na tego typu pozycję, że pyk, pyk, pyk. No ale tu stwierdziłem, że zdobędę jednego pionka, moje wieże są aktywniejsze, powinienem bez większych problemów to po prostu wygrać. Yy, dlatego przeciwnik, widząc to, zagrał wieża D osiem na małą pułapkę, teraz ja nie mogę tego zbić. Chociaż okazuje się, że w sumie to mogę. Ale chodzi o to, że jest tu, tu i jak przeciwnik zbije hetmana, to ja mam bicie tutaj goniec C jeden. Komp ocenia, że ta pozycja jest dla mnie wygrana, bo na końcu mam goniec B dwa. Natomiast po co się w to pchać? Ja zagrałem spokojne hetman C siedem, grożę przeciwnikowi matem, grożę wzięciem wieży, grożę wzięciem gońca. Przeciwnik jeszcze zbił tutaj. Yy, No ale ja zbiłem wieżą. No i przeciwnik się poddał, ponieważ po jedynym szachu tutaj więcej szachów nie ma. Grozi bicie tutaj, grozi bicie tutaj, więc w taki sposób wygrałem giereczkę z panem Krzysztofem Lisowskim. No i kurczę, trzy i pół z czterech, jak coś. Także całkiem spoko. No ta partia była taka, że jakby jak już liczyłem to po wieży F siedem, że pewnie zakończy się remisem, to byłem taki, że kurde, no co ja mam zrobić, żeby wygrywać z tymi ludźmi? No ale koniec końców przeciwnik popełnił błąd. A co więcej, wygraliśmy mecz i jesteśmy jednymi z liderów chyba. Jutro, znaczy w kolejnej rundzie będziemy grać z liderami, z drużyną, która nie przegrała żadnego meczu. Ja już po tym meczu jestem, dlatego zaraz będę nagrywać kolejny filmik, a wy dowiecie się kolejnego dnia. Yy, także dobrze nam idzie. Dziękuję bardzo, że kibicujecie, bardzo jest to miłe, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się cieplutko i nara.